Siemanko, jak wiecie, Holandia to jest kraj, gdzie są cały czas deszcze, jest szaro, buro i ponuro, więc za bardzo po dworze nie można pobiegać. Z tego względu Wam dzisiaj pokażę, co robimy wieczorami, czy na przykład sami ja z Eweliną, czy jak przyjadą znajomi. Oczywiście cały czas przy telewizorze nie można siedzieć, obejrzymy sobie tam wiadomości, ale wiadomo, ciśnienie podniesie, więc wyłączamy i robimy coś innego. Na koniec filmu Wam pokażę, bo wczoraj była fajna pogoda, wyszliśmy na dwór, a więc była okazja trochę polatać dronem i pokażę Wam, jak, na jakim, przepraszam, zadupiu mieszkam. <laughs> Tymczasem Wam pokażę, co robimy wieczorami, jak jest właśnie taka deszczowa pogoda. Dobra, jak widzicie, my preferujemy gry planszowe różnego rodzaju, w które naprawdę fajnie, fajnie się gra, idzie miło czas spędzić, pośmiać się, bo naprawdę są mega zadrzebiste. Tu mamy taką Lombard, życie pod zastaw. Polecam, jest naprawdę fajna gra. Sprzedaje się, handluje się, coś w stylu Monopoly można powiedzieć. I też to jest gra, która no, trochę czasu zajmuje, że tak powiem. Następne, przejdziemy sobie do Dobble. To są takie karty, które rozkłada się na zawodników i potem na szybko trzeba odnaleźć symbole i krzyczy się i się wyrzuca. Dużo emocji przynosi i nerwów, <laughs> ale jest naprawdę spoko. Tu mamy pięć sekund bez cenzury. Mamy pięć sekund na, odpowiedzie, na odpowiedzenie trzech pytań i naprawdę te pytania są no ciężkie, nie będę wam mówił, <laughs> ale polecam tą gierkę osiemnaście plus. Są naprawdę takie pytania, że można no nieźle się wkopać, <laughs> że tak powiem. <laughs> Mamy też normalne pięć sekund, ale zazwyczaj gramy właśnie w te bez cenzury, bo jest dużo ciekawiej. Do tego czasami sobie układamy jengę, to na pewno każdy zna, klocki do góry się układa i komu się zwali oczywiście wieża, no to wtedy przegrywa. Chińczyk i warcaby. Chińczyk musi być. Też Wam polecam tą grę, jest naprawdę mega fajna. Możecie na początku być pierwsi, prowadzić, a na koniec możecie zostać ostatni z bólem głowy. <laughs> Bo naprawdę tu przy tymi krzyki, ryki i w ogóle też fajna gierka, polecam. Zobaczcie, to dostałem na święta. Monopoly Rybnik. Tak wygląda miasto, gdzie mieszkam. Ja tam z tyłu mieszkam oczywiście w domkach. Do rynku mam piętnaście minut, więc nie ma lipy. Też fajnie się w to gra, ale to jest też gra naprawdę bardzo i to bardzo długa. No cały dzień można przy tym siedzieć, ale też polecam.
No i coś na wesoło też, kalambury. Pokazywanie, malowanie, pewnie większość z Was to zna, bo i w telewizji kalambury były. A więc ta gierka też jest spoko. Na początku wiadomo, każdy się wstydzi, ale jak się rozkręci, no to już potem są tylko brechty, nie? <laughs> Takie gierki sobie zapodajemy wieczorem. Fajnie, miło idzie spędzić czas. Polecam. Nie tylko telewizja, ale też można sobie w coś takiego pograć. Dobra, lecimy teraz na dwór, pokażę Wam trochę tego zadupia z drona. No i tak, pięknie, widzicie, słoneczko świeci, jesteśmy na dworze. Powiem Wam szczerze, trzeba było skorzystać z tej pogody i wyjść trochę nałapać tej witaminy D. Tu cały czas te deszcze są, więc idzie dostać naprawdę depresji. Ja to oczywiście nagrywam sobie w domu, bo wiatry, wiatry tu są na okrągło. Jak widzicie, tu jest taki wał. Na tym wale to jest naprawdę no, wietrzysko na okrągło, więc y, nie byłoby mnie słychać nawet to, co wtedy na dole mówię. No i jak jest taka pogoda, no to warto od razu wyjść z pieskiem na jakiś dłuższy spacer. Tak jak mówię, trochę nałapać tej witaminy D. No i tak, zobaczcie, jakie tu są y, różne pola. No to jest zadupie, po prostu na takim zadupiu mieszkam, ale ja się z tego cieszę, bo mamy gdzie z Zośką polatać. O, biega sobie teraz tam na dole, nawet ją widać. No i mam okazję też sobie trochę poćwiczyć z dronem. Jak widzicie, obraz się nie trzęsie, nic się nie dzieje, a naprawdę wiało i to dość sporo wiało, że widziałem, jak ten dron po prostu walczy z tymi wiatrami. No ale jak widzicie, nie ma lipy. Tam w oddali widać gdzieś daleko kampen jest. Tu po lewej stronie mamy boiska do piłki nożnej. Tam to dzieciaki grywają, nawet czasami słychać dziesiąta, jedenasta w nocy. Zawody, nie zawody, tam na okrągło są. W lato oczywiście też muzyka tam napina, bo też jakieś tam robią okoliczne imprezy. A więc jest głośno, bo tu jak widzicie drzew mało jest. Szkoda, że liści nie ma, no ale wiadomo, jest zima. I ten dźwięk po prostu niesie się, że to ja u siebie w domu słyszę i to bardzo dobrze słyszę. Oczywiście jak będzie więcej takich słonecznych dni, to będę jeździł w różne miejsca i właśnie z lotów drona będę Wam pokazywał, jak to wszystko dookoła wygląda. Wiadomo, gór tu nie znajdziemy, bo jest płaski teren, ale niektóre miasteczka i niektóre takie inne wsie będą wyglądały naprawdę dobrze. Też gdzieś na jakieś kanały będziemy wyskakiwać, chociaż y, takie większe, bo tu jak widzicie, tu są same takie malutkie do odpływów y, z tych pól wody. No i jest tu naprawdę wilgotno, że jak jest y, zima, jest naprawdę na minusie, to naprawdę to idzie odczuć. No tu pełno oczywiście kwiatków rośnie, pełno bydła też tu jest. Choć aczkolwiek teraz jest już coraz mniej, bo w Holandii chcą po prostu zakazać uprawy tylu, ty, tylu bydła, bo niby z tych kup dużo azotu się wydziela, a to szkodzi oczywiście powietrzu i w ogóle.
A więc jest tego coraz mniej. Tu jest taki deptaczek fajny, można se chodzić, widzicie, ludzie spacerują, na rowerach jeżdżą. My akurat z Zośką wyskoczyli. No gdzie indziej też jeździmy z Zochą. Dobrze, że nie mieszkamy w centrum, bo to już by był większy problem, by trzeba było gdzieś jechać, gdzieś w dalsze miejsca. Czasami nam się udaje wyskoczyć oczywiście, ale powiem wam, że wtedy tam też jest bardzo dużo ludzi z różnymi psami, psami, przepraszam. My lubimy małe pieski, jak wiecie, one są zadziorne, a większość tutaj Holendrów to ma takie właśnie duże psy, a więc no mógłby być potem problem, nie? <laughs> Co kawałek też są ławeczki, że można sobie cupnąć, odpocząć, bo dużo ludzi takie kółko tutaj robi, to tam jest chyba z trzynaście kilometrów, no a to jestem ja. Dobra, na dziś to tyle, moi drodzy. Jak się podobał filmik, łapka w górę. Jak chcecie widzieć oczywiście więcej takich e, wypadów z dronem, no to wiadomo, musicie trochę poczekać, aż będzie trochę lepsza pogoda, bo no jak jest wiatr, deszcz, to niestety nie da rady. Dobrze, moi drodzy, trzymajcie się, miłego i do następnego. Pozdrawiam was serdecznie.